Merhaba, witajcie, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Pojechaliśmy do drugiego etapu naszej wycieczki. Czekajcie, bo Pasza mnie ciągnie i wszystko mi tutaj się trzęsie. Jesteśmy w Cennet i Cehennem, czyli w zapadliskach. Można tutaj to przetłumaczyć jako raj i piekło. Czasami mówi się o tym niebo i piekło. Jesteśmy pierwszy raz. Fajnie by było zobaczyć to z drona, no ale no niestety nie posiadam. Natomiast na pewno zrobi to na nas ogromne wrażenie, także idziemy dalej. Zaraz zapytamy się, czy można z psem. Potężny parking, naprawdę jest mnóstwo miejsca. Są toalety i bramki. Zaraz zobaczymy. dwanaście euro wejście. My mamy karty muzealne, także spróbujemy. Dobra, weszliśmy, słuchajcie, moja karta muzealna nie chciała zadziałać, także był problem. W tym momencie idziemy do piekła. Jest to nazywane jako jaskinia, ale tak naprawdę, tak jak wam powiedziałam, to nie są jaskinie. W wyniku działania wód podziemnych po prostu ziemia się zapadła, powstały ogromne zapadliska. Teraz idziemy do pierwszego z nich, nazywanego Cehennem, czyli piekłem. Piekło ma, słuchajcie, sto dwadzieścia osiem metrów, czyli można porównać to do trzydziestopiętrowego budynku. Wpuścili nas z Paszą, także jest dobrze, Pasza zadowolony. W tym momencie wybudowali bardzo fajny taras, taki przeszklony, także osoby, które mają problemy z lękiem wysokości, no mogą troszeczkę się bać. Czytałam, żeby najpierw zacząć od tego piekła, z tego względu, że jeżeli chodzi o niebo, czy inaczej raj, to będziemy się tam kierować schodami, ponieważ do piekła nie można zejść, dzięki Bogu, <laughs> ale do raju można się dostać schodami <laughs> albo windą. Słuchajcie, niedawno zrobili windę dla osób starszych, dla osób, które mają problemy zdrowotne. Te zapadliska powstały miliony lat temu i są jedną z ciekawszych tutaj atrakcji, jeżeli chodzi o Mersin. <laughs> A, po prawej stronie macie stary taras. Old taras on the right. A, zobaczcie, super, super, super. Uhuhu.
Sallanıyor mu biraz?
Zobaczcie! Uuu! Jest!
Evet, hafif. Little shaking.
Jak weszliśmy wszyscy, to zaczęło się trząść. Zgodnie z mitologią grecką, gdy Zeus pokonał potwora Tyfona, to właśnie tutaj go uwięził, a następnie zamknął go na stałe pod wulkanem Etna. Uhuhu! Robi wrażenie. sto dwadzieścia osiem metrów w dół. Potrzymam telefon, bo się boję, że mi spadnie. Trzęsie się, dużo osób nagle weszło. Super. Liwia idzie. Liwia, trzęsie, co? Trzęsie. Nie, odejdź ode mnie. Teraz Furkan jest operatorem kamery. Poskaczemy trochę dla Liwii. Liwia! Jutro ona się będzie ze mnie śmiała. Pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj. Osoby, prof-, profesjonaliści mogą się prawdopodobnie z tego, co czytałam tutaj, e, no nie wspinać, tylko co? Schodzić na dół. Żegnamy się
Burası gözükmüyor ya, baktım ben de.
i idziemy teraz do nieba. Zobaczcie, tam zachód słońca już bak, bebeim.
Hı.
Sunset. <laughs> Zachód słońca. A tam widzicie, kochani, w oddali jest winda do nieba, do raju. Ale my chcemy zejść po schodach. Uwaga, schodów jest czterysta trzydzieści dwa, czterysta pięćdziesiąt dwa. Zaraz muszę zajrzeć do moich notatek, bo nie pamiętam dokładnie. siedemdziesiąt metrów w dół.
Oo, asansör.
Zobaczcie, tutaj też jest winda dla niepełnosprawnych. Naprawdę jest to przemyślane. czterysta pięćdziesiąt dwa stopnie prowadzą do raju. Niedużo, co? <laughs> I około chyba trzysetnego stopnia znajduje się kościół. Także jak widzicie, kolejne bardzo ciekawe miejsce na kościół.
Super, ale super.
Allah super.
Ale super.
Allah.
<laughs> It's so nice.
Hadi. Yeah, you like it?
Yes, of course. I wanted to see this. Pasia, ale podekscytowany. Podróże z Paszą są no niesamowicie ciężkie. Nie dość, że on ma bardzo dużo energii niespożytkowanej, to jeszcze bardzo szczeka i mnóstwo Turków się po prostu boi psów i wcale się nie dziwię. No i Pasza wygląda słodko, więc dużo dzieci do niego... O, zobaczcie, dużo dzieci do niego przybiega.
Wow. Oh, güzel kokuyor.
It smells?
I think so.
E... <laughs> Ben? <laughs> E... No.
Yavaş, paşa. Paşa.
Dużo dzieci do niego przybiega, a on wtedy strasznie szczeka i te dzieci uciekają z płaczem. Po prostu to jest dla nas okropny wstyd. <laughs>
Tamam oğlum, sakin.
Who will count the stairs?
I
four hundred fifty-two.
How is it now?
I don't know, I didn't count.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Także z kim najlepiej iść do raju? Z mężem. A oni się jak zwykle wleką za nami, gdzieś zniknęli przy kwiatkach.
Migdałowych.
Te schody są bardzo szerokie i przez to troszeczkę niewygodne. W ogóle na dole, z tego co czytałam, to są one dosyć mokre i śliskie, dlatego trzeba uważać, być ostrożnym. Ale między innymi dlaczego to się nazywa cennet, czyli raj, inaczej niebo? Dlatego, że ponoć jak się zejdzie na sam dół, to właśnie jest tam szum wody, czasami ptaki śpiewają i po prostu można to przyrównać do kadru z filmu Władcy Pierścieni. Jest taka specyficzna atmosfera, majestatyczna, także zobaczymy, ocenimy. I już zobaczcie, na jakim poziomie jesteśmy.
Bak şu mağarada.
Coś tam, a, Umit znalazł jakąś jaskinię.
Ne o Furkan? Ha, şu bal mı lan
Hangisi?
Tak, zobaczcie.
ne? Oluyor.
Uh. <laughs> How it looks.
Sarkıt olmuş işte, sarkıt.
Sarkıt mı?
<laughs> Ale jesienie. Super.
Liście laurowe. Drzewo liścia laurowego. Pamiętajcie, że warto sobie przywieźć z Turcji liście laurowe. I inne przyprawy, między innymi pieprz czy sumak, który się dodaje do cebuli często. Ale wielka jest ta winda, ale będzie się fajnie nią przejechać. <laughs> Nawet fajnie się spaceruje. Myślałam, że będzie bardziej męczące.
İki.
It's nice, yeah? It's not so hard, this walking. Brawo dla pani, która się zdecydowała wrócić tą samą drogą. <laughs> A, super wygląda.
Winda nie działa.
Jak winda nie działa? Aha. No, to dobra, to się przejechaliśmy. <laughs> Może tak być, bo teraz jest poza sezonem, także wiesz.
O, jedzie, jedzie, kur...
Dobra, jedzie. Chłopaki nas tutaj robią w bambuko. O, i zaraz będzie kościół. Już przed nami, Liwia, kościół jest. Wiecie, ten kościół jest z piątego wieku. Co ciekawe, nie ma dachu, nie ma zadaszenia i prawdopodobnie nigdy nie miał. Zaraz zobaczymy, podejdziemy bliżej. Wygląda winda. Super. Uhuhuhu. I kościół przed nami. Kościół Najświętszej Marii Panny. Zaraz zejdę bliżej, bo troszeczkę się teraz boję. O, zobaczcie, tam jeszcze jest na dole coś. Czyli powinniśmy przejść jakieś trzysta schodów. Prawdopodobnie kościół został zbudowany przez zakonnika o imieniu Paulus. I tak jak powiedziałam, jest poświęcony Maryi, Najświętszej Maryi Panny.
Tamam, sakin ol. Livia. Seni istiyor seni. Tamam git.
Pasha wants you. Ale to super wygląda. Naprawdę mi się to bardzo, bardzo podoba. Wyobrażacie sobie schodzić tutaj do tej, tego zapadliska, żeby uczestniczyć w mszy? <laughs>
Bir şey yok ya.
Annem, annem.
Wchodzę do środka. Wchodzę do środka.
Fresk var.
Jest. Zobaczycie, zaraz w środku są freski. Spójrzcie, jak jest pięknie. Coś wspaniałego. Ua! <laughs> Prawie się zabiłam. Zobaczcie tam. Uhuhuhu. Idziemy, idziemy dalej. Woda kapie z góry i naprawdę mogą być <laughs> śliskie. Widzicie? Przed chwilą się pośliznęłam. Tamam, I'm coming. Faktycznie tak, taka cisza jest.
Ha?
Poza klaskającym furkanem.
Yürüdük ya buraya kadar.
Wow. Jesteśmy prawie na dole. I naprawdę atmosfera tutaj jest wyjątkowa. Trochę się czuję jak w kościele. Jest taki podgłos, pogłos, przepraszam, pogłos. E, słychać kapiącą wodę z górnych partii. E, jest tutaj tak surowo, ale bardzo ładnie. Naprawdę mi się podoba. Także jeżeli będziecie się zastanawiać, czy przyjechać, czy warto, warto. Takie niebieskie światełko. E, nie umiem wam tego niestety pokazać, ale bardzo fajnie to wygląda. Uhuhu. A teraz się zaczyna ciekawie, bo dosyć nisko. E, I ciemno. Gonią mnie, bo zamkną windę, oni się nie chcą wspinać. Także tutaj jest koniec i idziemy dalej. Przeszliśmy kilka schodów w górę i już sapiemy. No prawdopodobnie winda właśnie została zamknięta, bo ponoć o siedemnastej zamykają. Także zobaczymy. Uff. Jak tam moja ekipa? I tam wszyscy. Sapiąc po drodze. Livia, jak ci się podoba? Livia?
Bardzo.
Ciężko?
Tak.
Nie jest wcale źle.
Schód jest wysokości mojego kolana.
Bo winda ponoć działa. Może się jeszcze załapiemy. A na pewno jest to fajna atrakcja taka. Taki przejazd windą. Umit ma zawał serca. O, winda, chodź. Dobra, załapaliśmy się, kochani. Chyba. Widziałam, że jedzie. Patrzcie.
Dobrze, że mamy ciuchy na przebranie. Dobra, jedzie, jesteśmy uratowani. Jesteśmy uratowani. Baśka. Już siłę, bo
Oh yes.
Dosyć szybko jedzie. Fajny pomysł, naprawdę, żeby zrobić windę, a tam właśnie jest ten punkt przeszkody, gdzie wcześniej byliśmy.
Teknoloji Kur'an mı okunuyor hoparlörde?
O, bak! Still sunset.
Müzik yani.
Nadal mamy zachód słońca.
Aa, sunset var, gidelim mi?
Yes, it's so nice.
Yetişir miyiz?
No dobra.
Hı? Bilmiyorum.
Widzicie, trzeba było... O, zobaczcie tam schody. Trzeba było tyle iść. A windą raz, dwa. Raz, dwa. Hej, jaki piękny zachód słońca.
Seventy? Bak burası da güzel değil mi?
Tamtędy szliśmy. Tu, tu był ten taki przystanek. Super, ale ten zachód słońca jest piękny. Ponieważ nie wiem, jak potem zmontuję ten materiał, nie wiem, ile tego wszystkiego wyjdzie, to na razie się z wami żegnam. Podejrzewam, że już dzisiaj nie będziemy zwiedzać, bo zaraz się zrobi ciemno. Jutro mamy sporo punktów do zwiedzenia. Także na dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję, że oglądaliście mój filmik. No i kochani, czekam na wasze lajki, komentarze, bo jest ich naprawdę bardzo mało. Ja robię głównie filmiki dla siebie. Traktuję to tak jakby mój prywatny dziennik, pamiętniczek. Ale wiecie, fajnie jak ktoś to ogląda, jak komentuje, jak wiem, że komuś to się podoba. Także mm, buziaki i do zobaczenia później. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się w jednym jeszcze miejscu Elaiussa Sebaste. Ojejku, ciężka nazwa. Teraz mamy Agorę. Idziemy zobaczyć, bo jest to miejsce blisko naszego hotelu. Od razu wam się przyznam, że no nie czytałam o tym miejscu. Zresztą Furka mi powiedział, że jest mało informacji ogólnie. Ale fajnie się zatrzymać. Jak piękny zachód słońca, jakie piękne niebo. <laughs> Także po drodze w ogóle widzieliśmy mnóstwo, słuchajcie, mnóstwo ruin, także naprawdę musiało być tutaj kiedyś pięknie. A tu zobaczcie, co mamy, mozaikę. Jaka śliczna. To chyba znowu ryby tam są, co?
Mhm.
Birim Baptist.
Tutaj, patrzcie, znowu ryby.
Oradaki kiliseye gideceğiz. Aynen.
Ja mam jakoś, jakąś słabość do tych mozaik ogólnie.
Aynen aynen. Cambazlıkların oradan oraya gideceğiz.
Dobra, a teraz będziemy szli na teatr. Bardzo, bardzo fajnie, że chłopaki nalegali, żeby jeszcze tutaj przyjechać. Słyszycie? <laughs> Mm, cytrynki. Limon. <laughs> Myślę, że te ptaki... A nie, chyba są w drzewach. Ale pięknie, zdjęcie zrobię. Co tam, Liwia, ciekawego wyczytałaś? Co tu możemy opowiedzieć? Orkiestra.
Orkiestra, widownia, scena, scena.
To jest widownia, nie?
Mhm.
Diazoma, czyli to, co e, oddzielało właśnie przejście.
Wejście.
No dobra, wspinamy się znowu. Powiem wam, że mamy trening dzisiaj z Liwią. Pośladki pracują. O, wow. O, wow. Uhu. No nie mogę się napatrzeć na ten zachód słońca. A gdzie tu mi wszyscy zginęli? A tu jest furka. Idziemy dalej. O, jakie schody, zobaczcie na to. Ło! <laughs> A tam mamy morze. Chłopaki już się wspięli wysoko. I rzut oka na teatr. Moja ulubiona pora dnia. A wasza? Wolicie wschody czy zachody słońca? Napiszcie w komentarzu. Pierwszy dzień naprawdę bardzo nam się udał. Bardzo fajne miejsce zobaczyliśmy. Jutro również mamy mnóstwo planów. Ale tam, mamuś, to dla ciebie te kaktusy. Wiem, że oglądasz wszystkie moje filmy.
Çabuk e, sahne koyun.
Çabuk, çabuk, muszę uciekać, bo tu Furkan robi Livi zdjęcia.
Yeah, you can look on the camera like this is. No. Turn to yourself. Yes.
I want the same. Tutaj chłopaki mówią, że przez to płynęła woda, że tam jest basen.
Bunlar yani.
Także idziemy zobaczyć.
Bak mozaikler, mozaik. Bunlar hep burada başka bir bina var.
Patrzcie tam.
Bence burası büyük bir kentti ya. Baksana oralar hep kalıntı yani.
Tam ktoś fajnie mieszka. Dym się unosi koło takiego cudownego miejsca.
Onlar baksana fiyatlara.
Może tutaj każdego dnia przychodzić na zachody słońca.
Bu zaten.
No i tu też są mozaiki. Także idziemy.
Kochani, jak zwykle bardzo dziękuję Wam za to, że poświęciliście czas, aby obejrzeć ten filmik i co, do zobaczenia jutro. Mam dla Was jeszcze mnóstwo atrakcji. Buziaki, pa pa!